Nie rzucim ziemi w nasz lud, nie damy walczyć młody. Pozwólmy na polski lud, królewski śnieg piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył, bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie kropli pył, krzyżacka zawierucha.
Dobrze, dobrze!
Twierdzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Czy się nawet nie pocił, zawodowiec.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił.
Prosto koła, Karol, w tamtą stronę!
Oręż stanie hufiec nasz, tu będzie nam hetmanił. Pójdziemy, gdy zabrzmi złoty róg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
A jednak?
Nie damy miana Polski zwieść, nie pójdzie się na zginie na jej cześć, podnosi czoła dumne. Odzyska ziemi dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
A i ładniej to zrobił.
Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Ale przyku...
Mówiłem. <laughs> I to by było na tyle.
Harpagan. Harpagan.
<laughs> To auto już tyle przeżyło, że...
I żyje.
I żyje.
I jeszcze pożyje.
No.
Blokada robi robotę.
Cicho, nie mów, bo nie będą chcieli jechać, bo nie wszyscy mają. <laughs>
Jeszcze raz! Prosto koła, prosto! Koła prosto!
Prosto koła, Karol, w tamtą stronę!
Dajesz, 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 dajesz!
O kurwa, we mnie?
Ale wyszło.
Dobrze, dobrze, dobrze!
Tam masz cienie.
Stop, stop!
Da się bez jakichś podskoków, wydziwnień, po prostu kulturalnie przejechał.
Nie, nie pójdzie. A jednak?
To się tu jest, wiesz co, strach przed Renią, a nie lata doświadczeń.
Ja to się boję, Krzysiek będzie miał 60. Jak on poważnie w tym aucie siedzi. O, jest Renia.
Najładniej to zrobił.
On zobaczył Renię, to teraz się popisał.
No właśnie mówię, to jest ten respekt przed Renią.
Bo mnie dociążyłaś tamtego boku. To się zawiesiłem. Zaburzyłaś mi,
Tak się panowie jeździ. Który pierwszy rozwali auto?
Mówisz, że zawody robią?
No. Mogę być bookmacherem.
Olaf przyjechał.
No to kto inny. Damian. To chyba ten miał być, no nie?
Zatrzymać kasy. Ale to nie Olaf.
Ale jemu, bo Olaf dzwonił, że on się nie wyrobi, no.
Ten to tutaj rozkopał.
Damian, idź tam.
Damian jest, Damian jest.
Już, już.
Witam. Witam, Marlena. Z tej strony tam wykrzyżę, tu coś się dzieje.
No nie?
Widzisz, nie wiadomo gdzie. Uważaj.
Oj, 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 oj.
On już sam nie wie, którędy chce. Panu podziękujemy!
O.
Pięknie.
Nie, możesz jechać!
Jednym gazem lewą stroną.
Instruktor nasz.
Instruktor, tak.
Jeszcze trochę!
Już tutaj spada z tej strony.
Jeszcze trochę! Jeszcze! Jeszcze, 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 dobra. Albo jeszcze trochę.
Nie, bo zostaniemy.
Nie, nie zostaniecie. Dobra, super. No.